Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Nie wyłączajcie tego filmu, bo będzie ciekawie. Bo dzisiaj przychodzę do Was z ciekawostkami. Otóż jakiś czas temu skontaktowała się ze mną firma LIGHTINTHEBOX. Ja już Wam obiecywałam po jednym moim starszym filmie, że nie będę tutaj na kanale pokazywała rzeczy niskiej jakości, bo nie jest to mój styl i nie jest to Wasz styl. Aczkolwiek zdaję sobie sprawę z tego, że wiele rzeczy możemy kupić tanio i one mogą być dobre. Dlatego kiedy ta firma się ze mną skontaktowała, zobaczyłam na ich stronie właśnie kolekcję do ćwiczeń. Szeroką gamę leginsów, bluzek właśnie do ćwiczeń na siłowni czy w domu. Jak wiecie, ja ćwiczę pilates w domu i stwierdziłam, dobra, zamówię sobie. Jak wiecie, mam już dość sporą kolekcję leginsów, kupiłam je też w Lidlu i byłam całkiem zadowolona, także nie zawsze, jeśli chodzi o te ubrania do ćwiczeń, muszą być bardzo drogie. Zamówiłam sobie i powiem Wam szczerze, kiedy paczka do mnie dotarła, bardzo pozytywnie się zaskoczyłam. Więc jak jesteśmy już tutaj w temacie właśnie gimnastyki, zamówiłam sobie czarne, zwyczajne leginsy. Na stronie one wyglądały naprawdę genialnie. Widzę, że one mają tutaj taki wysoki stan i spodobało mi się to, ja już mam spodnie z Oysho, za które nie zapłaciłam mało, i też z Nike'a, tak, właśnie z taką siatką, ze wstawką tutaj na łydce i to mnie bardzo zainteresowało. I powiem Wam szczerze, że kiedy wyciągnęłam je z paczki, no to bardzo się zaskoczyłam, że ten materiał jest taki grubszy i całkiem nieźle zrobiony. Ale żeby lepiej ocenić, lecimy je przymierzyć. No te leginsy są super, naprawdę polecam. Nie są zbyt obcisłe, modelują tutaj troszeczkę, ale niezbyt mocno, nie ściskają. Eska i czuję ją taką trochę luźną, bo te leginsy tutaj w ogóle nie są obcisłe. Podoba mi się ta wstawka tutaj na nodze, że jest tutaj ta siatka. Na pewno leginsy, które wykorzystam, fajna propozycja. Kolejne leginsy to takie, wygląda to trochę jak rajstopy. One są bardzo elastyczne, wszystko zamawiałam w rozmiarze S, podkreślam to, bo będę miała na pewno bardzo dużo pytań, jeśli chodzi o właśnie rozmiarówkę. Te leginsy możemy zobaczyć na ich stronie w wielu kolorach. Ja wybrałam sobie taki kolor cipria, bo jest to jeden z moich kolorów ulubionych i powiem Wam szczerze, nie mam jeszcze leginsów w tym odcieniu. Obiecałam sobie, że na wiosnę zacznę też chodzić na takie dłuższe spacery, szybkie i myślę, że takie leginsy z takimi wstawkami właśnie mogą fajnie wyglądać, ale lecimy je przymierzyć.
Leginsy bardzo, bardzo obcisłe tutaj w pasie. One modelują tutaj sylwetkę, bo czuję, że one tutaj tak bardzo opinają. Są wysokie, więc tutaj też może to się komuś podobać, aczkolwiek ja uważam, że mogłabym mieć chyba rozmiar trochę większy, bo one są bardzo, bardzo obcisłe tutaj. Bardzo podoba mi się to, jak one tutaj modelują uda i że coś się tutaj dzieje, te przeszycia, ale myślę, że te leginsy polecą do Anastazji, bo to chyba na mnie są za małe. Fajny materiał, lepiej by było, gdyby coś się tutaj działo też w tej części, na przykład były przeszycia, bo według mnie tak to wygląda, jakbym miała już w ogóle płasko tam, takie mam wrażenie. Nie wiem. Dajcie znać, co o nich myślicie. Bardzo fajny kolor, obcisłe, bardzo takie modelujące według mnie sylwetkę, więc podtrzymują tutaj wszystko, ale według mnie na mnie odrobinę za ciasne. W szczególności tutaj je czuję tak bardzo, bardzo opięte, więc myślę, że te leginsy polecą do Anastazji. Na stronie zainteresował mnie też taki komplet. Takiego kompletu jeszcze nigdy nie miałam. Mam taką bluzeczkę z Oysho, właśnie czarną, która bardzo dobrze utrzymuje biust, ale nie miałam właśnie takiej do ćwiczeń w okresie zimowym, jesiennym, kiedy w domu czy na zewnątrz jest zimno. I kiedy na stronie zobaczyłam właśnie taki komplet jednokolorowy, to stwierdziłam, a czemu nie? Sprawdzę, czy faktycznie jest to ok. Jestem naprawdę zadowolona z jakości. To jest taki grubszy materiał, bardzo mocno obciskający ciało. Kiedy otwarłam tą paczkę, to Anastazja zaraz to przymierzyła. Przypominam, że to jest SK, a wiecie, że Anastazja to jest połowa ze mnie i wygląda w tym super. Nie spodziewałam się, że będzie tak dobrze w tym wyglądała. Będzie to na pewno komplet do wielu sylwetek, bo jak możecie zobaczyć, i ja się w to wbiłam i całkiem dobrze się w tym czułam. Wykonałam też dzisiaj pilates właśnie w tym komplecie i nic mnie nie uwierało. Bardzo dobrze właśnie opina w miejscach, w których powinno opinać. Ta bluzeczka jest bardzo też wygodna, podoba mi się ta wstawka z tyłu, że tu mamy takie oczko, bardzo ładny kolor. Na stronie internetowej są dostępne w różnych kolorach. Anastazji podoba się właśnie to, że ta bluzeczka jest troszeczkę krótsza i że tutaj ma też wstawkę na palec, możemy sobie go tutaj włożyć i tak ciągnąć tą bluzkę, ona się wtedy nie podwija. Nie wiem, czy będę nosiła ją ja, czy moja córka, bo jak tylko ją zobaczyła i przymierzyła, to powiedziała, że to jest jej. A powiem Wam szczerze, że mi też się bardzo podoba. Także to jeśli chodzi o kolekcję właśnie do ćwiczeń na siłownię, polecam, naprawdę bardzo pozytywnie się zaskoczyłam. Zamówiłam sobie też dwie sukienki, takie same.
Powiem Wam szczerze, nie wiem, czy dobrze zrobiłam, zaraz będziemy mierzyć, ale są to sukienki, które co roku mierzę w sklepie na Sylwestra czy na jakąś taką kolację, ale zawsze mi szkoda wydać na taką sukienkę pieniędzy, bo tak naprawdę ubieram ją raz na rok. No i kiedy ta firma się ze mną skontaktowała i zobaczyłam, że na ich stronie są aż dwa kolory, nawet chyba jest jeszcze srebrna, więcej jest tych kolorów, zobaczcie sobie. Także zamówiłam, żeby wypróbować i teraz zobaczymy, jak w niej wyglądam. Sukienka prezentuje się tak, ładnie odbija światło, tutaj te cekinki, nie jest nawet tak źle, fajnie tutaj podkreśla, ale nie opina, ona jest taka bardzo luźna, elastyczna, więc bez problemu, nawet na osobę, która nosi rozmiar większy. Bardzo duży dekolt, który dla mnie, jak dla mnie za duży, więc trzeba by było tutaj tak troszeczkę zszyć, ale co po niektóre osoby lubią takie bardzo wydekoltowane. Dobrze leży tutaj na ramionach, na biodrach i też może być ciekawe te rozcięcie tutaj na dole, do jakichś ciemnych rajstop, do szpilki. Co myślicie? Tak prezentuje się drugi kolor i sama nie wiem, który jest lepszy. Ta wydaje mi się jeszcze bardziej wydekoltowana od tamtej, aczkolwiek zmieniłam biustonosz, więc może to dlatego. Ładny kolor, ładnie odbija światło, no troszeczkę krótka i bardzo wydekoltowana, no ale co po niektórym może taki styl się podoba. Na stronie internetowej przykuła moją uwagę też ta spódnica. Ja ją zamówiłam też w dwóch kolorach, bo nie mogłam się zdecydować, co zamówić. I powiem Wam szczerze, takie długie spódnice bardzo, bardzo lubię. Uwielbiam moją długą spódnicę granatową z Zary, ale ona już jest tak zniszczona, zaciągnięta, że takie dwa kolory mogłyby być bardzo ciekawe na wakacje. To nie jest bawełna, bardzo ładnie odbija światło. Prasowałam to dzisiaj tak, że żelazkiem parowym na stojąco, żeby właśnie tych plisów tutaj nie rozprostować. Kolorystycznie wygląda super, a teraz zobaczymy, jak się prezentuje na mnie. Spódnica prezentuje się tak, ubrałam też białą bluzkę, czarny top, myślę, wiele kolorów tutaj możemy dopasować. I spódnica prezentuje się naprawdę dobrze. Nie powiem Wam, co to jest za materiał, bo nie doszukałam się tego. Podoba mi się to, że ona jest taka bardzo, widzicie, szeroka, bardzo obszerna, więc jeśli będzie wiatr, to ona będzie fajnie tak podwiewała. Fajnie tutaj leży też w obwodzie, podoba mi się, jak jest tutaj uszyta i jak leży. Nie jest zbyt ciasna, to nie jest też gumka elastyczna, więc tutaj tego nie będziemy regulować, ale u mnie akurat jest jeszcze miejsce, więc ona tak bardzo nie obciska. Wydaje mi się, że ta spódnica to jest fajna propozycja na lato. Do wszystkiego ją ubierzemy, jest też bardzo na pewno wygodna. Dopasujemy do wielu stylizacji. Przyznam się szczerze, że ja uwielbiam od lat już takie długie spódnice.
Zielona ma przepiękny kolor, fajnie tutaj odbija światło, coś się tutaj dzieje, ja lubię takie żywe kolory. Jest też dobrze uszyta, jest taka sama jak tamta, tylko że kolor. Tutaj ten kolor robi robotę do białej bluzki, do czarnej bluzki, do sandałków, do adidasów i według mnie look gotowy. Czas na kolejną rzecz i to jest sukienka, sukienka długa. Zamówiłam ją ze względu na to, że ja bardzo lubię tego typu sukienki na lato. Jest to sztuczny materiał, to nie jest bawełna, wydaje mi się. Nie mam tutaj etykietki niestety z opisem, ze składem, ale na wakacje tego typu sukienki jak najbardziej są ok. Podoba mi się w niej to, że ona ma rękawek, że jest przewiązywana. Do niej był też pasek, taki brązowy. Możemy sobie ją tak przewiązać, tylko wykorzystać ten tutaj, to wiązanie z boku. Bardzo fajnie wygląda dekolt taki W, wydłuża sylwetkę, wyszczupla, także będzie w nim się, myślę, wyglądało dobrze. Obawiam się, że może tutaj być bardzo otwarta na dole, ale zaraz ją przymierzymy i zobaczymy. Czas na sukienkę, która na stronie prezentowała się trochę inaczej, jeśli chodzi o kolory, ale spodobała mi się właśnie ze względu na to, że była długa, przewiązana w pasie, bardzo fajny ten dekolt tutaj W. No też jest on bardzo głęboki i tutaj możemy sobie go troszeczkę regulować, zawiązać sobie to po prostu ciaśniej. No niestety pasek jest na mnie troszeczkę za duży, ale no pasek średni. Pasek mi tutaj nie odpowiada, taki trochę, no nie wiem, czy nawet tutaj, ale tutaj jak go zawiążemy, no to widzimy, że tutaj mamy to przewiązanie. No nie, z tym paskiem to absolutnie nie. I widzicie, że tutaj niestety to się otwiera bardzo, a ja już tego bardziej związać nie mogę. Chyba że tak, musiałabym to ciągle kontrolować. Tu brakuje takiego małego guziczka, który by to trzymał tak zamknięte, ale to nie jest problem, bo ja sobie taki guziczek sama wszyję. Po to, by mi się tutaj tak nie otwierało to aż bardzo. No i ja tą sukienkę, myślę, będę nosiła bez paska. No i czas na ostatnią sukienkę, która, powiem Wam szczerze, bardzo mnie zaskoczyła i Anastazja też była bardzo zaskoczona, bo od dawna chciałam białą, długą sukienkę, no ale tutaj też nie mogłam takiej znaleźć, albo były zbyt drogie, albo były za bardzo przeźroczyste i na ich stronie przykuła uwagę właśnie ten model. Zamówiłam i na pierwszy rzut oka, powiem Wam szczerze, wygląda dobrze. Zaraz ją przymierzymy i zobaczymy, czy w niej też tak dobrze wyglądam.
Powiem Wam, że nie jest źle. Ma bardzo głęboki dekolt, który możemy regulować sobie tym sznurkiem tutaj. Przewlec sobie go tutaj, że na przykład zaczyna się to dużo, dużo wyżej. Albo tak jak zrobiłam to tutaj. Na pewno jest to sukienka na plażę, na lato, gdzieś na wakacje. Zobaczcie, z tyłu plecy całe gołe. Ja teraz ubrałam biustonosz taki w odcieniu nude, ale na pewno tutaj dobrze by wyglądał biały strój kąpielowy, może właśnie, który jest wydekoltowany z tyłu i tutaj z przodu też, który tutaj tak zakrywa. Nie wiem, czy jest przeźroczysta, aczkolwiek wydaje mi się, że trochę tak. Ma ona podszewkę. Myślę, że jak będziemy tak trochę pod światło, to ona będzie tutaj trochę prześwitywać. Ale na pewno jest to bardzo fajna propozycja na wakacje, na lato, gdzieś jak jedziemy na plażę. Czegoś takiego szukałam. Nie jest to jakiś super materiał, ale nie jest też zły. Według mnie całkiem fajna propozycja. To tyle, kochani. Mam nadzieję, że film Wam się podobał, taki szybciutki, ale możemy w ten sposób właśnie odkryć coś ciekawego, coś taniego, ale całkiem niezłej jakości. Zostawcie paluszka w górę, śledźcie mnie na Instagramie, jeśli jeszcze tego nie robicie i widzimy się w następnym filmie.